Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Obserwatorio Brum Brum. Samochody dostępne obecnie na rynku, które tracą najmniej na wartości po trzech, pięciu i siedmiu latach. Obserwatorium Brum Brum dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest tak wiele cech, na które zwraca się uwagę przy zakupie nowego samochodu. Koszt jest głównym czynnikiem, następnie jest rozmiar, typ, zużycie paliwa i wiele innych. Ale kiedy inwestujesz tysiące euro w zakup samochodu, ważne jest również, aby wiedzieć, jak dobrze utrzyma on swoją wartość w czasie. Istnieje wiele parametrów, które określają większą lub mniejszą utratę wartości samochodu na przestrzeni lat. Liczba sprzedanych samochodów, spodziewana wkrótce zmiana stylizacji, łatwość znalezienia części zamiennych, kolor pojazdu, wyposażenie i wiele innych. Są to czynniki, które należy wziąć pod uwagę, zwłaszcza jeśli planujesz często zmieniać samochód. Kto znajduje się na szczycie listy samochodów, które tracą najmniej na wartości z upływem czasu? Brum Brum, pierwszy włoski internetowy e-commerce dla samochodów regenerowanych i wynajmowanych długoterminowo, sporządził ranking samochodów, które tracą na wartości najmniej na rynku, wykorzystując dane zebrane przez Obserwatorium Brum Brum. Obserwatorium Internetowych Badań i Statystyk Motoryzacyjnych przyjrzało się samochodom dostępnym obecnie na rynku, które tracą na wartości najmniej po trzech, pięciu i siedmiu latach. Mini trzydrzwiowe to samochód, który traci najmniej na wartości. Nie jest łatwo zdecydować, który samochód traci najmniej na wartości na przestrzeni lat, ale według danych Obserwatorium Brum Brum samochodem, który traci najmniej na wartości jest trzydrzwiowy samochód benzynowy Mini. Brytyjski samochód miejski prowadzi w specjalnym rankingu samochodów, które zachowują największą wartość po pięciu latach, ponieważ zachowuje aż sześćdziesiąt osiem procent ceny zakupu po pięcioletnim okresie i zajmuje drugie miejsce w rankingu zarówno po trzech, jak i siedmiu latach. Jeśli więc masz samochód na sprzedaż, dostaniesz dobrą ofertę, ale jeśli chcesz kupić używany, będziesz musiał mocno otworzyć portfel. Audi A jeden Sportback jest samochodem, który traci na wartości najmniej po trzech latach, utrzymując ponad osiemdziesiąt dwa procent swojej ceny sprzedaży. Pokonuje, jak wspomniano, Mini, podczas gdy na trzecim miejscu znajduje się Volkswagen Polo. W rankingu pięcioletnim za Mini trzydrzwiowym ponownie plasuje się A jeden, a podium zamyka Dacia Sandero. Z drugiej strony, po siedmiu latach samochodem, który najmniej traci na wartości jest Renault Twingo pięciodrzwiowe, a za nim Mini i Volkswagen Golf, jedyny sedan, który pojawia się na różnych podiach. Małe samochody i samochody miejskie tracą na wartości najmniej. Patrząc na poprzednie rankingi, można zauważyć, że typami samochodów, które najbardziej zachowują swoją wartość w czasie, są samochody miejskie i małe samochody. Oprócz wyżej wymienionych samochodów, są to Smart Fortwo i Abarth pięćset dziewięćdziesiąt pięć, które zachowują doskonały procent ceny zakupu, niezależnie od upływu lat. Zmieniając typologię, wśród S U V-ów wyróżnia się Dacia Duster, która zajmuje czwarte miejsce w rankingu zarówno po trzech, jak i pięciu latach. Wśród sedanów, oprócz Golfa, błyszczą Audi A trzy Sportback i Mercedes klasy A, podczas gdy najlepszym crossoverem jest Jeep Renegade, a następnie pięćset X. Słabiej wypadają jednak kombi i M P V, obecnie niemodne i coraz mniej poszukiwane. Są to typy samochodów, które z trudem utrzymują sześćdziesiąt procent swojej wartości po zaledwie trzech latach. Duster diesel dobry, Golf najlepszy na L P G. Na koniec porozmawiajmy o paliwach. Samochody benzynowe, które tracą na wartości najmniej, to małe samochody i samochody miejskie wymienione powyżej. Wśród samochodów z silnikiem wysokoprężnym najmniej tracą na wartości Dacia Duster, Volvo X C czterdzieści i Peugeot trzy tysiące osiem. Z kolei w C N G najlepszy jest Golf, a wśród aut L P G błyszczy Dacia Sandero Stepway. Ogólnie rzecz biorąc, to samochody napędzane benzyną najlepiej zachowują swoją wartość przez lata. Diesle płacą za nieszczęśliwy okres i amortyzują się bardziej niż ich benzynowe odpowiedniki, a to samo dotyczy samochodów C N G i L P G. W przypadku hybryd i elektryków dyskurs się zmienia, są to samochody o wysokim średnim koszcie i nie ma sensu sprzedawać ich po krótkim czasie. Co więcej, większość z tych samochodów, zwłaszcza elektrycznych, jest na rynku krócej niż siedem lat i dlatego nie ma ich w naszych statystykach. Niemniej jednak, najlepsze są Toyota Yaris i Prius wśród hybryd oraz B M W i trzy wśród samochodów elektrycznych, które zachowują sześćdziesiąt pięć procent ceny zakupu po trzech latach i około pięćdziesiąt procent po pięciu. Opublikowane w dane w zasięgu ręki a WordPress komentar Hello World.